Noc była tak zimna, że mam trzynaście stopni z rana w domku na dole, a na górze miałem dwanaście stopni. To wypadałoby teraz sprawdzić, ile ma woda w basenie. Ale przymroziło trawę. Ale jakie piękne wzorki na saunie się porobiły, zobaczcie.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Zobaczymy, zobaczymy, czy uda mi się wbić jak zawodnik, taki wiecie. Dobra, wbiłem, zostawiam, wracam za dziesięć minut. Zimno jak nie wiem, ale patrzcie na ptaszki, jak śpiewają. No i co? Blisko zera. Blisko zera. No praktycznie zero stopni. Praktycznie zero stopni. Zaraz tutaj szybko ogrzejemy, widzicie? Czyli zero stopni. Cholera, czyli praktycznie woda w stanie <laughs> zamarzającym, nie? Ja pamiętam chyba z dwa lata temu, jak zrobiłem ten basen, jak morsowałem na plaży w Wieliszewie w miarę regularnie. Zrobiłem basen, napełniłem wodą, poczekałem parę dni, aż woda, tak wiecie, będzie bardzo zimna i różnica była gigantyczna. To naprawdę, no, ze, ze stany ciekłej w stałą to jest takie pogranicze, gdzie zimniej być nie może, dlatego Wim Hof na przykład bierze kostki lodu do beczki, wrzuca i w tych kostkach lodu morsuje. I tu jest podobnie, zero stopni, mała powierzchnia, woda bardzo szybko staje się mega zimna, nie? O, ogrzać się, bo zmarzłem przez tą noc. I zobaczcie, co znaczy gówniane ocieplenie domku. Mimo że zrobiłem podłogę, mimo że zrobiłem z drugiej strony dziesięć centymetrów styropianu z deskę elewacyjną i tak dalej, to przez to, że kiepsko są ocieplone ściany, przez to, że tutaj nie jest ocieplona ta część, ani ta część w kuchni, przez to, że są takie beznadziejne drzwi i tutaj wieje chłodem, przez to, że tu są kafle, że tutaj w ogóle nie ma ocieplenia i w łazience praktycznie to, co dałem, deski i trzy centymetry styroduru, przez to jest naprawdę mega zimno. No w przedsionku jedenaście stopni, więc wyobraźcie sobie, wstaję, dwanaście na górze, trzynaście na dole, jedenaście w łazience. No marznę tu całą zimę, dlatego w przyszłości, w przyszłości chcę po prostu zainwestować W małą elektrownię solarną i mieć grzejniki, po prostu grzejniki czy na podczerwień, czy jakieś na górze, na dole i po prostu elektrycznością dogrzewać, bo w ten sposób samym kominkiem jestem tu trzeci rok. Ja nie narzekam, bo wiecie, no na dwóch metrach kwadratowych potrafię pół roku jeździć na wyprawach i kąpać się w misce, jak nie miałem tu prądu czy wody, jak rury zamarzały, dopóki ich tam nie znalazłem, gdzie zamarzałem i nie ociepliłem. I potrafię w mało komfortowych warunkach żyć, ale mówię, później będę chciał po prostu, żeby było cieplej, nie? Jak po lodowatej nocy odpali Fiat? Na dotyk. Idealnie. Że przy wahaczach wtedy te dwie gumy.
Tu, tu chodzą i z tamtej strony też.
Mhm. Z dwóch stron i końcówki drążków.
No i, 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 i te dwie końcówki drążków.
Jedenasty dzień wyzwania, czas start. Bardzo zimno. Zobaczcie, co się stało przez noc. Dobre dwa centymetry. Eee, dziękuję Tomek za kolejną wpłatę. Dziękuję Darek ze Szwecji, mój widz Kosa Metal Hunter. Dzięki wielkie. Temperatura wody zero stopni. Jedenasty dzień wyzwania, jedenasty dzień walki z bólem, ze własnymi słabościami. Wszystko dla Łukasza. Łukasz stracił dłonie w wyniku tragicznego wypadku w pracy. Ledwo odzyskał wzrok, miał zatrzymaną akcję serca. Generalnie był na granicy życia śmierci już tak naprawdę poważnie. Wrócił do nas, odzyskał wzrok, nie ma dłoni. Walczymy, zbieramy pieniądze, żeby przeszczep się udał, żeby zrobić tą operację, później rehabilitacja i będziemy razem z Łukaszem za maksymalnie dwa lata razem szukać na plaży. Zobaczycie widzowie, zobaczycie ten film na moim kanale, ja wam go obiecuję. To nie jest rzecz, że ja się zastanawiam, czy tak będzie. Tak będzie, bo Łukasz jest dobrym człowiekiem i zasługuje na to. Także bardzo proszę, wpłacajcie. Link macie w opisie filmu. Piszcie mi w komentarzach, mnie to motywuje, inspiruje, bo jest to szczytny cel. Nie jest to piwo, nie jest to wódka, nie jest to naprawa samochodu. Jest to naprawdę bardzo poważna rzecz. Także dzięki wielkie. I tym sposobem minuta trzydzieści.
Nie jest łatwo. Ale dzisiaj mam dobry dzień. Odpocząłem. Wczoraj była tragedia, myślałem, że zemdleję, że coś mi się stanie. No ale wiadomo, są kryzysy. Teraz będzie tylko lepiej, mam nadzieję. A jutro może będzie niespodzianka. Mam taką nadzieję, że zrobię wam coś fajnego a propos morsowania. A tymczasem rozgrzewam saunę i zaraz idę odpocząć, bo <laughs> później pół dnia dochodzę po takich dwóch minutkach. No i mamy dwie minuty. Także moi drodzy, jedenasty dzień mam za sobą. Widzimy się w kolejnym dniu wyzwania. Trzymajcie się, na razie, cześć!